No i nasz pokoik. Lustro, szafa. Takie łóżeczka. Lodówka do podłączenia. Telewizor. Co tam za oknem? Jaki widok. Jaki widok za oknem. A jakaś pufka. Stoliczki. Coś tam w szafie jest. W szafie wieszaki. Na górze dwa koce. I teraz przejdziemy jeszcze. Piloty od klimy. No, zobaczymy, czy klima działa. Przy okazji. To jest klima.
Oj, już. O, mięciutkie łóżko.
O, działa. I to dobrze działa. Klima sprawna. To najważniejsze. A, takie tutaj wejście przez pokój. Łazienka. W łazience suszarka do włosów. Zestaw startowy. W C, W C, W C. Taki brodzik. Ręczniki, miejsce. Taka suszarka do powieszenia. No i co, tyle by było. Chyba co można sobie o tym wszystkim.